Widać, że ciężko pracują. Jejku, ale tu upał. Skończymy z tym do jutra? O nie, mój sok! Zniszczyłam pracę na sztukę. O, ale ze mnie nie zdara. Zawsze to samo. Biedna Lily. A mi zostało dmuchanie. Chociaż Lily bardziej się teraz przydadzą. Weźcie balona i odetnijcie górę. Załóżcie go na szklankę, porządnie rozciągając. Jak buteleczka, tylko że dla dorosłych. Nic się nie rozleje. To zaczynamy. Co to? Fajny trik, Steven. Zdrówko. Jak na to wpadłeś? W końcu wróciłam do domu. To co najpierw? Ściągamy niewygodne szpilki. Co za przyjemne uczucie. Teraz pora na soczewki. Wezmę pojemniczek. Zaraz chwila. Jak mam je wyciągnąć z takimi szponami? Musi być jakiś sposób. Hej! Zapomniałam o tych patyczkach. Z nieba mi spadłeś. Zegnijcie go w pół i mocno trzymając, przyłóżcie do oka. Szybkim ruchem wyjmijcie soczewkę. I do pojemniczka. Proste i sterylne. Co za ulga dla oczu. O wiele lepiej.
To będzie epicka kanapeczka. Dobrze, że mam pojemnik. Jeszcze tylko składniki. Voila! I do plecaka. Nie spóźniłam się? W końcu przerwa. Usiadłam przy stoliku DJ-ów? Interesujące. Czas na jedzonko. Nie wyglądała tak przed wyjściem. I to ma być kanapka? Ale lipa. Muszę zacząć od początku. Już prawie.
O? Nawet nie zaczęłam. Nie będzie powtórki. Może chłopaki pomogą.
New sound.
Zaraz. Mam genialny pomysł. Płyty są okrągłe jak bułeczki. Po prostu włóżcie jedną w opakowanie, zamknijcie i gotowe. Nawet odporne na wstrząsy. Dzięki, chłopcy. Panie, ale mi się dobrze spało. Nie, mój telefon. O, musiało boleć. Nie najlepszy początek dnia. Komuś śniadanko? Otwieraj się ty. Ech, jakżeby mogło być inaczej? Czyżby pech Briana został w domu? Nie, przytuptał za nim do szkoły. Ja już nie mogę. Hej, co tam? Kola poprawi mi nastrój. Tylko uważaj na słomkę. Nie! Wracaj! Ale mam grube palce. No chodź. Chwilkę. Przyda mi się to. Poczekaj. Owińcie gumkę wokół szyjki. Zróbcie pętelkę i przeciągnijcie. Macie mini uchwyt na słomkę. Patrzcie tylko. A, łyczka? Okej. Widzicie? I słomka zostaje na miejscu.
Każdy, kto miał lekcję sztuki, wie, że rysowanie idealnego okręgu to podstawa. Potrzeba dużo cierpliwości. Dobra robota. Lili, a jak tam twoje koła? O, to nie jest zadowolona mina. Daleko im od ideału. Sorry, Lili. Ale nie panikuj, musi być prostszy sposób. Ma ktoś jakąś gumkę do włosów? O, pożyczę ją od Lany. Aby zrobić swój własny cyrkiel, potrzebujesz ołówków i gumki recepturki. Weź dwa ołówki i zwiąż je mocno gumką u samej góry. Teraz przełóż w poprzek trzeci ołówek, o tak. Ma to przypominać literę A. Weź jeszcze dwie recepturki i przymocuj ołówek do stworzonego szkieletu. I druga strona. Tadam! Sprytne, co? Teraz będziesz rysować idealne koła. Wow, wyszło pięknie. Możesz nawet zmieniać wielkość rysowanych okręgów.
Hej, gdzie moje gumki? Lili, założę się, że ty za tym stoisz. Nie złość się. Popatrz tylko na te okręgi. Ty to zawsze coś kombinujesz. Znamy ten dźwięk. Pobudka, Kevin, czas wstawać. Nie, żadnej drzemki, przecież masz lekcję. O, Kevin właśnie przekroczył dopuszczalną liczbę drzemek. Już nic go nie uratuje. Psst, wstawaj, chłopie. O, ale się wyspałem. Nic nie zepsuje tego uczucia świeżości i wypoczęcia. No chyba, że zdasz sobie sprawę, że zaspałeś na dwie pierwsze lekcje. Może nauczyciel nie zauważy, jak cichutko usiądę? Było blisko. Szkoda, że nie wiem, o czym mówi. Chcesz zwalczyć nawyk drzemania? Ech, gdybym tylko miał silną wolę. Może czas się tym zająć? Jeśli korzystasz ze zwykłego budzika jak Kevin, musisz jakoś zniechęcić się do wciskania drzemki. Weź kilka pinezek i ułóż je w jednej linii na przyciskach. Przymocuj je taśmą klejącą. Ała! Miejmy nadzieję, że się sprawdzi. Dobranoc, Kevin. Nie, pineski! O, wow, zadziałało. Pierwszy na lekcji. Hej, Kevin, a ty tu co? Co? Szybko dzisiaj wstałeś. Po prostu jestem rannym ptaszkiem. Na niektóre osoby podróż samochodem działa jak środek nasenny. I Emily jest jedną z nich. Jeśli też zdarza ci się przysnąć w aucie, wiesz, co to ból szyi. Chwila. Może przytrzymam głowę tym szalem? Rozwiń go, aby przykrył całą twarz. O kurczę, muszę zrobić zdjęcie i pokazać znajomym. Hashtag dama z szalikiem. Przynajmniej ciebie nie widać. Nic nie zepsuje śmieciowej uczty przy kąpie. Zanim jednak coś obejrzę, podam sobie do stołu. Frytki? Są. Burger? Jest. To zaczynamy. Jeszcze film? O tak, to jest to. Ale słone. Napiję się. Nie dosięgam. Chyba muszę wezwać posiłki. Amy! Chodź tu! Mam problem. Nie mogę dosięgnąć napoju, widzisz? To ma być problem? Pokażę ci fajną sztuczkę i po kłopocie.
Wygodne, co? Teraz możesz oglądać i jeść bez wstawania z miejsca. Lenistwo dobrze smakuje. Potrzebujesz rąk, ale obie zajęte? Na szczęście masz jeszcze nogi do pomocy. Wow, ale jesteś rozciągnięta, Sofia. Samowystarczalność do kwadratu, co? Nieźle. Ale te zakupy są ciężkie. I jak otworzyć drzwi bez odkładania toreb? Czekaj, przecież możesz użyć nogi. Tak, dosięgnę dzwonka. Hej, pomożesz? Nogi przydadzą się też podczas siedzenia. W końcu mogę usiąść i obejrzeć film. No nie, jak mam teraz postawić to na stoliku, który jest tak daleko? Po prostu wyciągnij nogę i przysuń go. Tak, prawie go mam. No, teraz to można oglądać.